Jakby szereg imprez się zbliża, to można będzie wziąć udział od razu.
Tak, A jeździsz, tak? Bo ja już.
Tak, tu regularnie jeździmy.
Dobra, dobra.
Patrz, jak ten zasuwa. Sio, sio, sio. O, dobry.
Poważna chmura się pojawiła. Kto wie, czy nie lunie za chwilę.
0, 10, 0, 10, 10, 0, 10, 0, 10, 10, 10, 10, 10.
Zaraz następny będzie
No i zostaw tam, zostaw, bo tam jest.
A przecież ja tu jestem, możecie tu wyjeżdżać wszędzie. Przecież ja tu jestem.
10, 10, 0, 10, 0, 10.
No i zaczęło padać. Zobaczymy, jak długo. No to robię akcję spod parasola. Pada, ale mniej, więc jakoś już filmuję.
10, 0, 10, 10, 10, 10, 0, 0, 0. Plus 10.
Będą.
Koniowi i odwrotnie. Jeśli koń odejdzie, wystarczy, że od pozornika odejdzie pół metra, to jeździec kawalerzysta nie był w stanie wykonać zadania.
Tak, natomiast on się
Subskrybuj mój kanał, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Tutaj także transmisje na żywo, ewentualnie na moim kanale Twitch TV.
Dobry Państwu. Przejeżdża ułan 14 pułku ułanów Stowarzyszenia.
0, 0.
Bardzo ładnie Po raz pierwszy w Polsce organizowany
Pluton! Trójkami!
Dokonamy
Marsz!
dekoracji i koni, i ułanów.
Za chwilę będą przekulbaczone konie i za 20 minut, jak znowu nie lunie, bo teraz ciągle pada. W deszczu filmuję.
Słuchajcie, zawodnicy, kto zostawił szablę?
Trójkami! Marsz!
Konie zachodzą za siebie.
Pojednemu lewo! Pojednemu lewo! Pojedynczo w prawo! Pluton! Na ogony! Pluton! Koło o szerokości toru!
Za mną.
Marsz!
Na czele oddziału rotmistrz Arkadiusz Chodorowski. Pułk przeszedł w galop.
Galopem.
Arek? Jeszcze coś?
Temp!
Jadą tu.
Zjeżdżacie? Zjeżdżacie z toru?
Kręcimy się i czekamy na tą trójkę, która się przesiodłowuje. Przyjadą, robimy wyścig. Ale to tak nie jedziecie? To tak, już szkoda czasu.
Dobra, to powiemy, że nie zjeżdżacie.
Nie, nie zjeżdżamy, czekamy na trójeczkę i ruszamy. Możecie śmiało powiedzieć.
Naszych ułanów, a za chwilę, kiedy dołączą koledzy, którzy będą startować w wyścigu, rozpocznie się wyścig. Przed nami wyścig na 1600 metrów i to będzie zakończenie dzisiejszych pokazów. Jeżeli chcecie Państwo zobaczyć ułanów jutro, zapraszam na rynek, gdzie będą uroczystości z okazji 15 sierpnia i nasi ułani wezmą w nich udział.
Zaraz tam, może Adrian, może dziewczyna, nie wiem.
Jest flesza, nie?
No po tych jabłkach tak.
A jak jabłka w domu? Słuchaj.
Wyścig na dystansie 1600 metrów.
No ale no ta linia prosta idzie tam. Widzisz, ustawiają się. Uwaga, ustawiają się. Tak.
Tak, widać.
Dobra.
Też myślałam, że będą chcieli uniknąć zakrętu, szczerze mówiąc, bo tam wczoraj nam się konie przewracały wyścigowe, nie? Wicher?
Kalahari druga.
No to wicher.
Dawaj Justin, dawaj!
Dajesz, dajesz! Justin! Dawaj, Michulka!
Ale tam przechodzenie najpierw wicher. Oni się
Wypalił się, wypalił się!
Tak. Ale widzisz, taki Arab, że ja go zatrzymam w miejscu, gdzie chce, nie?
No.
Macie to? Kto wygrał?
Kalahari, Ułan drugi. Arek, ustaw ich tak jak wygrali. O ten po prawej stronie pierwszy to był trzeci, ten.
Wyrównają szyk, nie gadają!
Cisza, szybko! Tak. Ty byłeś czwarty, nie? No. To już wiemy. Ułan, a po coś tak się śpieszył?
Pociągnąłem, ja wiedziałem, że tak będzie. Przecież ona ma kondycję taką, że no...
Ale nie o to chodziło, żeś ty za szybko poszedł.
Ale zapieprzałeś, Romek, tak, aż się cieszę.
No, ale nie ma kondycji, widzisz, w połowie odpuścił, i już nie było czym pchać.
Wiem, złapała Ale szedłeś mega, ogień, taki był duży dystans.
Nie, ale przy bandzie było miękko, wiesz, i był urząd. Dlatego ja odjeżdżałem specjalnie.
No bo mówiła ta dziewczyna, żeby nie jechać przy kanacie właśnie, że jest bardzo miękko.
Gdzie jest Agnieszka? Liczyliście te punkty military?
Nie policzone, dobra.
To policzcie tak jak mówiłem, tak?
A pomóc ci?
Mirek, jedziemy tam, przejdziemy koło państwa, jedziemy tędy. Pokażemy się jeszcze.
Jej, jaka ładna strzała.
A ja co tam? To najgorzej jak tym błotem po twarzy
Dobra, to się nie będzie wcale tak tanio kosztowało, Roman.
Nie?
I ostatnia informacja, dekoracja zwycięzcy i ułanów, którzy zajęli drugie i trzecie miejsce, odbędzie się tam, gdzie zwykle odbywają się dekoracje podczas wyścigów, nie na torze, a z drugiej strony trybuny.
Plami. No nie no, myślę o...
Ja mam małe pytanie. Czy od razu nie mogła być taka ładna pogoda jak w tej chwili?
Są zapakowane ładnie.
My wręczamy?
Tak. Dobra, czy mamy wyłonionych zwycięzców? Dobrze, czy zwycięzcy są już tutaj?
17 jest, military jest. Paweł tylko buty miał ubrać, już biegnie. Nie widzę. Dobra, ej, panowie!
Szanowni Państwo, w tym momencie nastąpi uroczysta dekoracja zwycięzców. Zapraszam tutaj publiczność przy barierkę, za barierkę. W imieniu organizatorów, Mirku, zapraszam Cię również na scenę. Króciutko jeszcze może dwa słowa. Drodzy Państwo, po mojej lewej porucznik kawalerii ochotniczej Mirosław Obiegły z 19 Pułku Ułanów Wołyńskich. Ja nazywam się Arkadiusz Chodorowski z 4 Pułku 4 Ułanów Zaniemajskich.
W imieniu Partynic i naszym serdecznie witamy na uroczystej dekoracji. Są to pierwsze w Polsce, powtarzam, pierwsze w Polsce wyścigi kawalerii ochotniczej i zawody military imienia pułkownika Tadeusza Rybickiego. Bardzo dziękujemy za minione 2 dni. W tym momencie odczytamy i poprosimy zwycięzców w kategorii military. Miejsce, może odczyta. Miejsce trzecie, zawody military, fanfary.
Piotr Kubiak.
Zapraszamy, Piotrze.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję. Gratulacje. Gratulacje.
A ty czekaj, fotkę sobie strzelimy.
Gratulacje. Tutaj daj.
Tam spodnie jak nie było widać, bo ma jeszcze oryginalny sukces. Puchar do góry.
Dziękujemy, gratulujemy jeszcze raz.
Dzięki.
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 Może zostań, to później wszyscy razem.
Dobra, bo na razie jeszcze nie, jeszcze drugiego. No. Miejsce drugie. Szymon Karasek, zapraszamy.
Dobrze. Dziękuję serdecznie.
No, ten wie. Gratulacje, Ułan w końcu.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje, pamiątkowa fotka.
Oj.
Stanąć się trochę.
Dobra.
Tutaj później zrobimy wszystkim.
Dziękuję.
Gratulacje.
Gratuluję.
I uwaga, drodzy Państwo, zwycięzcą pierwszego military na wrocławskim torze Partynice został...
Proszę?
Krystian Jokier.
Brawo! Możesz ucałować panią.
Jego dziewczyna patrzy, to lepiej tam nie całuj za mocno.
Teraz można.
No, no, no.
Gratulacje. Gratulacje. Gratulacje.
Hip, hip!
Hurra!
Stawcie się, panowie.
Hurra! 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 Jeszcze teraz. Dobra, proszę.
Dziękuję.
Zapraszamy wszystkich teraz. Zdjęcie z całą trójką zapraszamy jeszcze.
Mówiłem do 14.
Chodźcie, panowie, jeszcze jedno zdjęcie z całą trójką zapraszamy. Trójka zwycięzców. Zygmunt, jeszcze cała trójka zwycięzców.
Puchary do przodu.
Puchary, proszę chwilkę.
Robię miejsce dla innych.
Będziesz tego?
Dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, drugą częścią dzisiejszego dnia były wyżej już wspomniane wyścigi. Odbyły się w bogatej obsadzie, bo było 16 startujących. Być może nie trzymaliśmy się tu tradycyjnej sztuki wyścigowej, ponieważ był to start zatrzymany z dwóch linii. No tor był troszeczkę podmokły, więc no najważniejsze było bezpieczeństwo, ale udało się to wszystko fajnie przeprowadzić. Oczywiście wyłonimy teraz zwycięzców.
Miejsce trzecie w pierwszych ogólnopolskich wyścigach kawalerii ochotniczej zajął
Szymek Karasek, 19 punkt ułanów.
19 punkt ułanów, Szymon, brawo! Gratulacje. Gratulacje. Gratulacje, brawo, świetne. I foteczka. Brawo! O, zostań, zrobimy sobie. Miejsce drugie w pierwszych wyścigach kawalerii ochotniczej.
Zdobył również ułan z 9 Pułku Ułanów Wołyńskich Roman Chwiełka.
Brawo! 19 Pułku Ułanów. O, to jest ułan. Gratulacje.
A nagrodę chcesz?
I nagroda.
Nagrodę nie chcę.
Do środeczka.
I foteczka.
Do środeczka ułan. Tam.
Dobrze.
Dobrze. Tu.
Foteczka. Tak jest.
Szanowni Państwo, bo nawet jest tak się mówi, że 19 to hołota, bo na koniec siada z płota. No ale tutaj widzicie, trzecie miejsce 19, drugie miejsce 19, no i pierwsze miejsce, najlepszy z najlepszych, Dariusz Brzozowski, również 19 Pułku Ułanów.
Brawo! Brawo! Wiemy.
Proszę bardzo.
Zapisałeś się w historii. Hurra! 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 Dobra. Chodźcie. Tak. Jedź pierwsze miejsce.
To się nazywa odpowiedzialność.
No dobra. Nie mam doświadczenia.
Dobra.
Starczy?
Jeszcze chodźcie, zrobimy sobie fotę. O. Umundurowaną i nieumundurowaną zrobimy zdjęcie. Chodźcie, Zygmunt, Sławek, Adrian, zapraszamy, fotę robimy wszystkich. Tak.
Chodźcie
Dobrze, spokojnie, organizatorzy. Zapraszam. Daj aparat zrobi.
Daj panu aparat.
Nie bój się.
Słuchajcie, to jest zabytek już, ten aparat jak ja.
Pan odejdzie.
Tak, ale muszę...
Jeszcze dwa kroki do tyłu.
Subskrybuj mój kanał, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Tutaj także transmisję na żywo, ewentualnie na moim kanale Twitch TV.
Bardzo panu dziękuję.
Andrzej, coś mi się
Dzięki.
Weź chłopaków jazowiaków, bo przyjechali, to możecie jeszcze przyjść.
Chodźcie panowie, daszek przeniesiemy kawałeczek.
Ale
Do trzech jeszcze.
i jeszcze znać dwóch, tak.
Nie są w stanie.
Mamy jakiś żarcik tutaj zorganizowany. Tak, ale był obiad, ale nie ma kolacji, ale zostały bułki, więc jest żart.